Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Titan Questa. W poprzednim odcinku udało nam się pokonać Centaura Nessusa, czyli takiego bossa, pierwszego prawdziwego. Jego zwłoki leżą w tym miejscu, także jest to nasz Nessus. No i ogólnie udało nam się wykonać quest główny związany ze Spartą. Um, więc teraz po prostu możemy wyruszyć do kolejnego miasta, czyli w zasadzie Delf, ale po drodze też będziemy w Megarze, czyli w zasadzie nasza podróż teraz się trochę wydłuża i faktycznie trochę dłużej będziemy teraz podróżować między miastami, tymi większymi, ale oczywiście będą też miasta mniejsze po drodze. Tak czy siak zrobiłem troszeczkę głupotę, bo nie doszedłem do checkpointu, który jest w tym miejscu, gdzieś tam obok jest, więc wyłączyłem grę, włączyłem grę i ważna rzecz, po każdym włączeniu, wyłączeniu gry, bossowie, przeciwnicy się pojawiają, więc musiałem teraz drugi raz Nessusa zabić, ale nic złego, bo z przeciwnikami również odnawiają się skrzynie. Tam na górze skrzynki sprawdziłem, trochę było złota, też nowy pancerz założyłem i pierścionek, ale tutaj ta nowa skrzynia, mam nadzieję, że coś tam lepszego wypadnie, ale tutaj widzę, że i tak szału nie ma. Ale oczywiście warto wszystko to wziąć ze sobą, więc okej, jestem trochę napchany na początku odcinka, ale mimo wszystko okej. E, przy okazji też użyłem tej wulkanicznej kuli e, na walkę z Nessusem i powiem, że była ok. Ok, także mamy teraz górę Sparty, czyli prawdziwą, pełnoprawną lokację już po zabiciu e, Nessusa. Pokażę wam na wypadku zwykłego satyra, że no na shota bije, ale przy okazji e, widać, że szybko zużywa energię, bo miałem pięć potek albo sześć na walkę z Nessusem i zostało mi tylko trzy. E, co mimo wszystko trochę kosztuje, więc będę teraz musiał zakupować co jakiś czas, oczywiście, że mikstury energii również. Um, Okej, więc w zasadzie podróżujemy po tych górach Sparty. Lokacja mega podobna do Doliny Pellany, ale wydaje mi się, że mniej centaurów jest, um, no i też jakieś tam jaskinie, także ogólnie po prostu podróżujemy teraz do kolejnego miasteczka. Dokładnie wam nie powiem, no to byłby jakby spoiler. A spoilerów nie chcę robić mimo wszystko. Mogę wszystko opowiadać już po samym fakcie dokonanym. A tak to po prostu wyruszamy i w zasadzie podróżujemy do Megary, Ite i Delf. Na początku będzie Megara, gdzie mamy porozmawiać z Tymonem, przyjacielem Leonidasa.
You have no more room. You have no more room.
No a następnie e, do Delf. Ale po drodze będą właśnie, jak mówiłem, mniejsze lokacje. Ja się szybko wrócę do, teraz do Sparty. Wiadomo, trzeba troszeczkę posprzedawać rzeczy. No bo na tym mimo wszystko titan Quest polega na
I'm busy enough supplying the Spartans.
częstym jednak wracaniu.
Hurry, what do you want?
Ja te chyba miecz frygijski nie wiem, czy zostały, czy mi się w ogóle przyda, bo jestem pewny, że będę miał... Um, Mam w ogóle słaby punkt, też zauważyłem, jakby przydałby się nowy, ale jeszcze nie ma nowych. Um, trochę szkoda. Um, wracając o czym ja mówiłem? Zapomniałem. Nieważne. E, nie, nie, nie wiem, czy to było istotne. A, z, chyba z mieczem frygijskim, że mimo wszystko i tak znajdę lepszy ekwipunek nawet z ulepszeniami, niż ten zwykły miecz frygijski bez żadnych ulepszeń, więc w zasadzie to byłoby bezużyteczne. Ale jako ciekawostka faktycznie można farmić z żołnierzy spartańskich ich miecze. Jako ciekawostka, bo ten miecz i tak, hełm, sorry, ten hełm i tak da się później e, kupić, ale to tam trochę czasu to zajmie. Ok, teraz użyłem kapliczki cierni. E, pojawia się ona, widać ją po prostu po zielonym e, efekcie wokół naszej postaci, aurze takiej. Dodatkowo również e, o, level. Dodatkowo również po prostu bije obrażenia od krwawienia przeciwników, którzy znajdują się obok nas. Wyobraźmy po prostu sobie, że nasza skóra jest pokryta cierniami. Oczywiście nie ma tego i po prostu była zielona aura. E, więc musimy sobie to wyobrazić. Dobra, wbiliśmy level. Więc ja pójdę oczywiście, że w siłę. E, siła. Jeśli pójdziemy bardziej w siłę, zwiększy to bazowe obrażenia zadawane przez broń obuchową, czyli tą, którą używamy. E, więc ok, ja przede wszystkim pójdę w kulę ognia. Ewidentnie to jest to, co ja potrzebuję, żeby ona naprawdę koksiła. No i przede wszystkim, żeby pomagała. Dobra, tu jest dopiero checkpoint. Mi się wydawało, że tutaj wcześniej był e, podstawowa wersja Titan Questa. Ale może mi się tylko wydawało. Jak sobie radzi? No! To jest to. To jest właśnie to, o co chodzi z kulą, więc warto byłoby poczekać na kulę. Trochę pudła. E, no i dzięki temu po prostu w-, część przeciwników wpadnie od razu. I no tutaj po prostu wejdziemy. Oni się skapną, że jesteśmy. Kula. No i proszę bardzo, część na pewno już padła od razu.
Not enough energy.
No właśnie, już nie mam many. No więc, no tak. Przy okazji również kulę możemy wzmacniać. E, odłamki bardzo są spoko. E, to się bardzo przydaje. E, pożoga, pozdro dla Wiedźmina. <laughs> Dla graczy Wiedźmina ogólnie, bo tam jest pożoga. Znaczy bardziej Gwinta mi się wydaje, ale no. Pamiętam, że bardzo dużo grałem w Gwinta, ale tego Gwinta wbudowanego w Wiedźminie. I uwaga, grałem bardzo dużo w Gwinta karcianego, tego jakby po prostu w realu. Bo w dorzuceniu dodatków są, do dodatków do Dzikiego Gonu po prostu są te karty i bardzo dużo graliśmy ze znajomymi e, w karcianki, w tą karciankę. A jak chodzi o samego Gwinta oddzielnego na, na, jako grę, ma, mało grałem jakoś, pamiętam, że odmienne zasady po prostu jakoś mnie tak odepchnęły i czułem, że wolę mimo wszystko masterować tego Wiedźmina innego. Jakby tego, który był wcześniej trochę. Gwinta, sorry.
Okej, za, za chwilkę będziemy w dosyć ciekawej lokacji, pomniejszej, więc nie jest to spoiler żaden. E, mimo wszystko mogę wyprzedzać, bo znam tą grę na pamięć, mimo wszystko nie chwaląc się. Um, także zaraz tam, gdy będziemy po prostu, jeśli ktoś kojarzy mitologię, star- historię starożytnej Grecji, to wydaje mi się, że może skojarzyć e, nazwę tego miasta. Można powiedzieć, że to jest nawet miasto, bo faktycznie to, to jest miasto, tylko po prostu... Um, co się z tym miastem stało, za, za chwilkę zobaczycie. Okej.
You can't hold it. Your inventory is full.
Okej, coś mi wypadło fajnego, jakby wy, wypierdzielam wszystko, co da się. Gdzie to jest? Ej! Co się stało? Ej! Tu, Boże!
You have no more room.
Tu jeszcze więcej ma. Okej, panie i panowie, pierwszy toporek. E, zręczność trochę potrzeba pójść. Nie wiem, czy zręczność mi się będzie opłacało pójść. Przestraszyłem się, że mi zniknęła, bo nie chciałem się przez chwilę pojawić. E, ręka Licurgusa, czyli to jest po prostu przedmiot epicki. E, tak to można nazwać. Legendarny? Ciężko mi to zawsze określać. E, tak, to jest broń pod... E, pamiętam, kiedy... Chyba na początku serii mówiłem, że chcę używać siekier, a zręczność mam trochę słabo, więc może pójdę faktycznie w zręczność, żeby tego użyć, chociaż jak widzicie, bazowe obrażenia są znacznie niższe od mojej krwawej buławy, ale przez prędkość broni e, te obrażenia sekundę średnie i tak rosną. E, nie wiem, czy pójdę w to tak szczerze.
You can't carry any more.
Wiadomo, że trochę pójdę w zręczność, ale w zasadzie jak będę już miał wystarczająco dużo zręczności, to broń i tak ta będzie według mnie niestety za słabo, więc niestety tą rękę odłożę do ekwipunku, a czy do karawany, bo uznaję, że warto takie rzeczy kolekcjonować ładne. Także ja jestem w Helos, czyli naszej pierwszej lokacji i po prostu odłożę rzeczy,
You can store your goods with me.
e, no niestety, których nie mogę użyć. Przy okazji mam dużo nowych amuletów relikwii i może coś sobie wzmocnię. Pancerz tułowia. To mi szczerze to jest słabe. Um, Chore pióro mi się wydaje, że jest spoko. Tu daje obrażenia. E, zawsze warto iść w obrażenia. Tarczę będę miał przede wszystkim lepszą, więc tego nie będę ulepszał. Um, wydaje mi się, że to tyle. Tak samo też będę miał coś lepszego na nogi, ale jeśli chodzi o zbroję na to, według mnie to jest najlepsza zbroja.
Your goods are safe with me.
I coś tam może pójdzie, chyba że to... Tak, obrażenia, więc jakby coś tam faktycznie może to dać.
I can ease your load.
Cięciwa Artemidy nie używam łuków, a więc no nie przyda mi się.
Here I keep you. If you're going out
Don't go unprepared.
O, dobra.
Not safe. Goodbye.
No a tutaj widzicie, w tym sklepiku w Helos już są e, rzeczy słabsze. Zapomniałem się.
Welcome.
Też by mi się przydało kupić już trochę potek. E, ale zobaczcie, ile w ogóle pieniędzy już mam. trzydzieści tysięcy. Pamiętam, jak przed chwilą było dziesięć tysięcy.
Until next time.
Dużoż leci tego hajsu i ten hajs po prostu się szybko mnoży, więc to jest bardzo spoko. Herbatki się napiłem. Okej, więc teraz będziemy w tej lokacji, o której mówiłem, że to było miasto, teraz nie jest miasto i mi o co chodzi. Przy okazji właśnie już mam lepszy puklerz. Mimo wszystko lepsze są statystyki tego puklerza. Um, więc są to ruiny Myken. Um, także dosyć ciekawa lokacja, która ma swoje tam odnalezienie w, w historii, faktycznie. Um, w zasadzie nie chcę źle powiedzieć, żeby nie było, ale z tego co mi się wydaje plus minus, um, cywilizacja mykeńska, Myken, e, istniała plus minus w czasach um, cywilizacji na Krecie, która była e, wcześniejsza niż ogólnie ta cała cywilizacja grecka. Um, czyli istniała przed wiekami ciemnymi. Tak mi się wydaje. Um, także ogólnie można powiedzieć, że cywilizacja mykeńska jest pozostałością um, cywilizacji na Krecie, która była właśnie wcześniej i ogólnie ciekawostka jest taka, że nawet Grecy mieszkający na Krecie um, przed wiekami ciemnymi nie są nawet potomkami um, Greków, którzy żyli potem normalnie na kontynencie e, po wiekach ciemnych, podczas tego odrodzenia tej kultury antycznej e, Grecji. A, troszkę ja sobie lewituję, jakby pozdrawiam. Pozdrawiam gościa. Także liczne pozostałości po kulturze z, z Krety na kontynencie można spotkać po prostu przy jakichś akwenach, przy, przy morzu ogólnie, bo wiadomo, tam ci ludzie po prostu wędrowali statkami i starali się kolonizować kontynent. Jednak nie ma znaczących po prostu um, pozostałości na kontynencie dawnych cywilizacji. Myken są jednym z takich przy... wypadków, przypadków. O, formuła wypadła. Spoko. Serce gwiazdy. E, co z jakimś problemem? To uszcza zwój. O, to będzie bardzo łatwe do sklepania, bo widzę, że tylko dziesiąty poziom potrzeba. E, mamy esencję ognia Prometeusza, więc po prostu ją wyjmę, e, wyciągnę z broni za pewien koszt i przy zniszczeniu tej broni. Wydaje mi się, że to i tak będzie ok, bo... Stuknę palcami, bo myślę. Bo i tak potem będę miał lepszą broń. O. E, gro grobowce są dosyć um, ciekawą rzeczą, bo nie są, nie działają jak typowa skrzynia.
Często grobowce są jakby zaklęte i działają w nich różne efekty. E, wszystko zależy od tego, jaki jest dźwięk przy otwieraniu, więc e, warto się po prostu słuchać na początku. O, teraz nic ma na dole, jest puste całkowicie. Przy po prostu przesuwaniu tej betonowej płyty jest po prostu taki pstryk mechanizmu. Też nic. Też nic. E, efekty to jest najbardziej popularny, znaczy najbardziej popularny. Różnie się mieszają. E, ognisty, lodowy i trucizna. Trucizna jest najgorsza, bo nie pojawia się na początku, a bije od początku, więc jeśli usłyszycie e, mechanizm przy otwieraniu grobowca, cofnijcie się i tak, bo efekt toksyny, czyli ta chmura zielona, pojawi się po jakimś czasie. Wcześniej było widać tą chmurę toksyny, ale nie mówiłem o tym jeszcze. A teraz jakoś te grobowce są miłe i nic nie, ma, nie mają sobie, więc okej. Na początku trochę było pułapek. Była, pamiętam, toksyna jedna, co widzieliście na pewno. E, więc w zasadzie całe Mykeny to jest taka malutka część, jakby mimo wszystko ta gra ma trochę lat, jakby te, te lokacje nie są ogromne, a szkoda. E, takie Ateny, które oczywiście muszą być, bo jesteśmy w starożytnej Grecji, nie należą do jakiejś lokacji ogromnej, ale według mnie i tak prestiż jest utrzymany e, takich Aten. Więc okej. Okay. Na Sparty, kolejne lokacje w zasadzie one się nie różnią praktycznie niczym, tylko nazwą. Może tam jest trochę więcej drzew, ale to i tak jest mało zauważalne. Tak czy siak jesteśmy na wzniesieniu na Półwyspie Peloponeskim. E, w ogóle w Titan Questie nic nie ma wspólnego, nic nie ma związanego w ogóle, żadnej całkowicie treści nie ma o wojnie peloponeskiej. Jakby o układzie morskim, o układzie peloponeskim, e, o tym w zasadzie nic nie ma, więc nie mam pojęcia. Ciężko określić, w jakich e, czasach plus minus dzieje się Titan Quest. Jakby nigdy o tym nie myślałem i na pewno e, kiedyś zrobię analizę tego, ale po prostu między Spartą a Atenami czuć, że się nie lubią, ale współpracują mimo wszystko, żeby się zjednoczyć w walce z potworami. Więc okej, to jest przed wojną peloponeską. W zasadzie nie, nic też nie ma o układzie morskim stworzonym przez Ateny. Ale już występują hoplici. Um, a hoplici byli najbardziej popularni za Filipa drugiego Macedońskiego, który um, w zasadzie to wszystko stworzył um, po wojnie peloponeskiej.
Your inventory is
W zasadzie jak Grecja była, była w upadku przez wojny wewnętrzne, tam Persja wiadomo um, też zrobiła spustoszenie, ale sam Filip Macedoński również. Um, to mi się nie przyda? To mi się nie przyda? Um, to też nie.
To wydaje się fajne, ale to jest broń do rzucania, czego nie używam. E, broń do rzucania powstały dopiero... E, uuu, to mi się już całe wzmocni.
Goodbye.
Powstały dopiero w dodatku Ragnarok, dodali je. E, jako taki nowy bazowy przedmiot. E, na przykład, nie wiem, jak mamy topory, miecze, łuki, kostury, dodali również e, broń do rzucania. Według mnie bardzo spoko, urozmaica rozgrywkę, więc w zasadzie można być postacią, która gra jedynie pod to. Ale mimo wszystko chciałbym w nowym dodatku więcej jakichś rzeczy pod maga, nie wiem. Jakieś księgi maga albo jakieś różdżki, coś takiego, bo sam kostur jest spoko, bo są różne efekty kosturów, ale mimo wszystko według mnie tego jest za mało i przez to asortyment arkanistów mógłby się powiększyć, co byłoby spoko, e, na pewno. Jeśli chodzi o potencjał Titan Quest, to jest to ogromne, jest to coś ogromnego, bo jakby Titan Quest przecież bazuje na mitologii e, i co każdy dodatek, akt, to poznajemy jakąś mitologię innego państwa i po prostu wydaje mi się, że trochę tego może być. Przede wszystkim e, kiedyś w ogóle miałem plany tworzyć, stworzyć własną takie jakby mapę, dodatek, bo da się w Titan Questie tworzyć mapę. Mam nadzieję, że pokażę wam poradnik z tego. O mitologii hinduskiej. No bo według mnie potencjał jest ogromny na mitologię hinduską, żeby stworzyć oddzielny akt, gdzie podróżujemy po Indiach, no i poznajemy to po prostu mitologię. Um. No właśnie, jakby stworzyli ten dodatek, to mogliby również dodatkowo dodać jakieś tam dodatkowe przedmioty dla maga. Ale to tylko moje domysły, nawet nie wiadomo, czy coś może powstanie, czy, czy to już Atlantyda było ostatnim dodatkiem, co byłoby naprawdę smutne, e, bo społeczność tej gry żyje, więc no, okej. Teraz się znajdujemy blisko kolejnego miasta i spotykam po raz pierwszy pająki, więc jak ktoś ma arachnofobię, to współczuję. Pamiętam, sam na początku nie lubiłem pająków, teraz z reguły są obojętne, ale jeśli mi wyskakuje przed twarzą, jak tutaj, to faktycznie może to być nieprzyjemne. Nie chodzi mi, że o tych, tylko jeśli mi się wydaje, to się pojawi zawsze boss. Dokładnie. Um, pajęczy boss. Jest to boss dodany dopiero w, tak jak mówię, Anniversary Edition. Um, dosyć nietypowe, bo w zasadzie nie ma nic o nim w ogóle wspólnego w fabule, po prostu jest taki duży pająk i tego. Zaraz właśnie go ukatrupimy, bo przed jaskinią widać, że są, że są pajęcze młode. A nie bez przypadku, bo jak zbliżymy się do jaskini, z niej powinien wyjść duży pająk.
No nie wiem. Chyba że tylko działa na poziomie trudności epickim, ale mi się nie wydaje, że nie. Teraz się trochę cykam. Um, nie ma go? Okej. Czyli tylko na poziomie trudności epickim jest, szkoda. Myślałem, że teraz uda mi się go ukatrupić. E, no bo jest dosyć duży, pamiętam, że po prostu on jest wielkości tego całego przejścia, w którym się znajdujemy. Uuu, świetny hełm. Hełm tkacza śmierci. Um, czyli hełm arachnosów, czyli człowieku, czło, pół człowiek, pół pająk w zasadzie. Dobra. Jeszcze ten odcinek trochę potrwa, bo poprzednie były, wydaje mi się, ewidentnie krótkie, a zbliżamy się do kolejnej lokacji już niedługo. Szkoda, że tego pająka tu nie było. Bo zawsze to jakiś boss jest. Ale były pajęcze młode, więc jakby one już były ustawione, bo faktycznie one same nawet wchodziły do jaskini i spodziewałem się, że jak one wejdą, to wyjdzie ta ich matka pajęcza, ale nie było jej, więc trochę szkoda. Okej. W ogóle taka ciekawostka, jeśli macie, robicie postępy takie same jak ja, to zawsze e, gracz powinien plus minus nabyć ósmy, ósmy level przed miasteczkiem kolejnym. Teraz nawet zdobyłem to trochę wcześniej, bo zabiłem drugi raz Nessusa. Um, ale zaraz zobaczycie, że będę tam właśnie. Więc w zasadzie zaraz już jest to miasteczko. Ale serio, ten ósmy poziom mi wbił dosyć szybko. A dlaczego on jest tak znaczący? E, z prostego powodu, zaraz wam pokażę. Tylko właśnie, o, już jesteśmy nawet w tym miasteczku. Także to jest T G A, o której było wiadomo wcześniej, że jest tu panuje, panuje tutaj zaraza i faktycznie jeśli chodzi o tę zarazę, będziemy mieli questa pobocznego, który jest questem w zasadzie głównym, jeśli chodzi o T G, ale sama T G jest takim miasteczkiem niedużym. Także dlaczego ósmy level jest tak istotny, już wam o tym mówię. Ponieważ mając ósmy level, po prostu odblokujemy sobie możliwość tego, aby mieć drugie drzewko umiejętności. Jak mówię na początku, pierwszym moim będzie ziemia, a drugim będzie obrona, bo obronę w zasadzie używam tylko raz. W zasadzie każdy z tych um, skillów używałem, pamiętam, choćby raz. Najmniej używałem natury, bo w zasadzie naturą to postacią, która miała naturę, przegrałem bardzo mało, ale postaci, która miała obronę, też grałem dosyć mało. E, najwięcej chyba grałem zawsze wojną i snem, bo to połączenie jest bardzo, naprawdę bardzo mocne. E, także my weźmiemy sobie po prostu obronę, która po prostu bazuje na defensywnie ogromnej i to będzie bardzo spoko. Um, więc okej, proszę bardzo, nie grałem tym dawno, więc to będzie dla mnie coś ciekawego.
Taki złoczycie maczug toporów, e, posiadają szansę ogłuszenia przeciwników. Dokładnie o tym właśnie to jest mowa. Maczugi, topory, to jest to, czym będziemy się specjalizować. Um, są zwiększona percepcja, e, zwiększona Okej. Okay. Um, atak tarczą, bardzo ważne. E, I sztuka noszenia pancerza. W zasadzie polecam bardzo, że w zasadzie jeśli nie chcecie czytać całych opisów umiejętności skillu, to po prostu czytajcie to, co sama umiejętność daje. Um, czyli tutaj daje do ogłuszenia, mi się wydaje, że pójdziemy na razie w ogłuszenie. Um, jest to po prostu um, skill, który jest jakby w tle. Można tak powiedzieć, że działa w tle. Um, możemy rozróżniać, rozróżniać skille, jak działają po kształcie ich ikonki. Jeśli są okrągłe, to działają w tle i nie możemy ich przydzielić i użyć. Tylko po prostu się uaktywnią w jakiś, przez jakiś czynnik. A jeśli skille są kwadratowe, mają ikonkę kwadratową, możemy je właśnie przydzielić i możemy po prostu ich, ich używać jako efekt stały albo po prostu jako umiejętność, którą używamy w jednym momencie. Jeśli chodzi o skille, przede wszystkim wezmę sobie maltretowanie, czyli atak, atak tarczą, prawym przycisk myszki, a samą kulę sobie gdzieś tam przydzielę tutaj. Mimo wszystko to i tak będzie wygodne, żeby no, wam pokażę na tym, że mimo wszystko nawet jak jest czwartym tutaj, na czwóreczce, to i tak w zasadzie namierzam i działa to praktycznie tak samo. Ale na razie nie i na razie użyłem, dałem sobie skilla, który jest w zasadzie bazowy i polega na tym, że po prostu będę ogłuszał przeciwników. Tak czy siak, to będzie tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i w następnym odcinku po prostu e, pokonamy jakby zarazę, która jest wokół źródła w T G, więc po prostu uwolnimy T G od zarazy. No i również będziemy dalej podróżować do Megary. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Titan Questa.